Dzień dobry. Dzisiaj Akademia Rysunku i Malarstwa, Gminny Ośrodek Kultury w Samborcu zaprasza na zajęcia. To jest to. Będziemy dzisiaj malować kosaćce, czyli irysy. Zapraszam. Malujmy. To będzie obrazek w odróżnieniu od tego tła. No i już mamy pole dla naszego obrazu. Czy już całościowo myślisz?
Na razie tło mam.
Bardzo fajne, tak.
Tło i trochę tam próbuję tą serwetkę. <laughs>
Tylko malujesz, co wiesz o tej serwecie, zamiast tego, jak ją widzisz. W środku obrazka to słabo widzisz dół. I ciągle raczej fokusuj się właśnie w jednym miejscu, w środku tych kwiatków.
To znaczy chodzi ci o to, żeby kwiaty wyeksponować, a resztę zrobić takie po prostu w domyśle, tak?
No właśnie, no właśnie.
O to ci chodzi?
Malując bukiet kwiatów, który widzimy, żebyśmy znaleźli fragment, który nas interesuje, czyli relacje kolorystyczne, co jest ciemne, co jest jasne, jaki kolor w świecie, w naszej soczewce, w naszej źrenicy. Wszystko to, co się tutaj zadziało, żeby przenieść na obraz. Obraz przenieść uczucia, które mamy do obiektu. No nasz obiekt jest przecudny, prawda? To są te właśnie kwiaty. Ważne, żeby pokazać, że jest przejrzystość przez właśnie ten. Bardzo pięknie malował kwiaty nasz sandomierski malarz. Nazywał się Ryszard Gancarz.
Widziałam, widziałam martwą naturę, tak, pięknie.
Widziałaś? Przyjrzyj się temu obrazowi. Jak
Ale wiesz co, on malował, Aniu, on takimi plamami, takimi...
właśnie, żeby zrozumieć, na czym polega taka w ogóle wspaniałość, dobrze jest zrobić kopię takiego obrazu. Malując taką kopię, doszukuje człowiek się właśnie tych kolorów. I to tak jak ja uczę się śpiewać piosenek, tych, które bardzo lubię.
Zobacz, zaczęłam coś takiego robić, ale to wiesz, dopiero początek.
Tak, tak, sama idea. O, już jest lepiej. Dzbanuszek. Jest woda, że tam jest przestrzeń.
Kwiaty są delikatne. Pokazać ich charakter i strukturę. No to jest wyzwanie nie lada. Wielu artystów zmagało się z tym wyzwaniem, ale ja zawsze mówię, że samo zmaganie się z tym wyzwaniem jest przefantastycznym przeżyciem, procesem. I chodzi o to, żeby właśnie przeżywać te chwile. Widzisz, jak się uprzestrzeniło?
Tak, tak. No super!
Pięknie.
Bo tak widzisz, Sonia, a jakbyś tak, wiesz, bezpośrednio.
Pięknie.
Zwróć uwagę, że tak zachwyciłaś, widać jaki zachwyt jest tym kwiatem, że jak u malarzy flamandzkich. Malarze flamandzcy malowali tak super realistycznie, hiperrealistyczne, małe miniatury martwej natury z kwiatami.
Mhm.
Ja kiedyś, jak byłam w liceum plastycznym, to rysowałam duże obrazy, tak chlust, chlust, szast, szast. I mój ojciec zawsze mówił, czy ty nie możesz usiąść, namalować takiego super dokładnie, małymi pędzelkami, taką martwą naturę, ale taką bardzo dokładnie.
Mhm.
A ja mówię, oczywiście mogę, proszę bardzo, w mojej ignorancji tak powiedziałam. Siadałam wtedy, zagruntowałam obraz, poczytałam, że malarstwo holenderskie, flamandzkie oparte na laserunku, czyli na malowaniu takimi przejrzystymi farbami olejnymi. Jedna warstwa prześwieca przez drugą, no przepiękna technika.
Tak.
No i zaczęłam obserwować, zaczęłam podglądać te obrazy, no a na ambicje mi nadepnął właśnie ugrzeczniony laserunek. Takie mizianie, mizianie, klasycystyczne malowanie. Dopiero impresjoniści wprowadzili kolor taki, żeby malować, szafować masłem po prostu. Jeszcze malowali w plenerze, czyli malowali tak, jakby to były takie szkice wrażenia, bo słowo impresja, impresją to znaczy takie wrażenie.
Mhm.
<laughs> Że przed tobą kariera flamandzka, Martuniu. Pokiwała głową.
Dziękuję ci bardzo.
<laughs> Okej, no to już.
Dość
Ale teraz poproszę o to tło, żeby było głębokie. Głębokie, czyli mocniej kolorystycznie.
mocniejsze.
No ja już wiecie z moich filmików, lubię słuchać muzyki łagodnej, delikatnej, takiej, która jest w tle. Lubię słuchać ptaków, ciszy.
I lubię malować, więc zachęcam do malowania. Bardzo proszę. Wazon, tak, już jest fajnie ten. O tak jak wzmacniasz. I teraz wzmocnij też na samym dole. Tutaj, żeby nam wyszły tutaj te roślinki, a one są też w bryłach, to ważne, żeby tam w środku za nimi było ciemniej. Wtedy one lepiej nam wyjdą do przodu. Posługujemy się kolorem, walorem tego koloru, czyli mieszamy, żeby kolory były zróżnicowane, mieszamy sobie na palecie i nie używamy raczej tych kubeczków kolorów, takich, co są plakatówki w takich kubeczkach. To absolutnie nie kupujmy, ponieważ mieszanie w tych kubeczkach to jest tylko brudzenie sobie tych farb i często dzieci malują, korzystają z tych farb i się frustrują, że mają brudne i to je bardzo frustruje i później zniechęca do malowania. I tutaj właśnie jest cień, a tu jest rozbielona żółć taka. Czasami zabawa takim cieniusieńkim pędzelkiem sprawia wiele przyjemności. Bardzo lubię malować szerokim pędzlem. Duży taki obraz, wtedy jest łatwiej malować. Ale z drugiej strony łatwiej znowu mniejszy obraz, skupić się i zrobić coś delikatnie, pomalutku. Brak czasu, więc może lepiej skupić się na mniejszym. No ale z drugiej strony lubię malować dużymi farbami, dużymi pędzlami, żeby to było takie trochę szaleństwa, trochę wolności, trochę radości. Kocham to. Staramy się, żeby te najciemniejsze miejsca, one nigdy nie są tak mocno czarne. Ta czerń, ta głębia zbudowana jest ze wszystkich kolorów. Tam jest i głęboka zieleń, i amarant, i granat, i kobalt. Sama nie wiem, po prostu maluję. Temperatura tych kolorów. Tu jest cieplej, tutaj się dzieje, a tam jest trochę chłodniej, bo jest dalej. A chodzi o praktykę, czyli robić. Robisz taką kopię, to idziesz, jak to się mówi, po śladach. I potem, jak już idziesz własną drogą, to już wiesz, jak stawiać stopy, czy długie kroki, czy krótkie, tak? A jak samemu człowiek brnie i brnie, frustruje się, no to jest mu trudno. Także dobrze jest po prostu Zrobić właśnie kopię malarstwa abstrakcyjnego, kolorysty, impresjonisty, osoby, która jakiś, który ci się bardzo podoba, jakiś obraz. Nauczysz się na przykład malować kwiaty, malować drzewa, zobaczysz, jak ktoś to robił, a potem już swojemu obrazowi można dodać swój charakter własny, ale już mieć różne techniki opracowane. Spotkaliśmy się na Zoomie z kilkoma osobami. Bardzo fajnie nam się rozmawiało i o sztuce, i o kulturze, i o życiu. A teraz popracuję jeszcze troszkę sama, żeby dokończyć, bo Zoom trwał tylko 30 minut. Tutaj żeśmy rozmawiały z Renią, z Bożenką na Zoomie, jakim wyzwaniem będzie namalowanie tego cudnego futerka, które jest tutaj właśnie między tymi płatkami tych irysków. Jakie kolory mieszamy? Żółty, lekko czerwony, żeby uzyskać pomarańczowy. Będę kończyć, ponieważ już nasz arkusz po prostu traci wchłanialność. O, zobaczcie Państwo. Także teraz się podpiszę tutaj. Jakimś ciemnym kolorem zwykle. Cienkim pędzelkiem. O. Okay. I tak będę zostawiać. Mój tata by się cieszył. Często go wspominam, bo on zawsze był bardzo krytyczny w stosunku do siebie, ale uwielbiał malować. Malował głównie statki, okręty, zbierał takie czasopisma, morze, takie stosy tego było i malował parowce, a bardzo lubił żaglowce. No bo wiecie Państwo, żaglowce to wolność, to powietrze, to po prostu bajka. Dziękuję bardzo i do zobaczenia następnym razem za 2 tygodnie. Będziemy malować peonie. Wszystkiego dobrego. Adios.